Hej, tu Marzka. Dzisiaj zademonstruję Wam, jak przywrócić skręt lokom przy użyciu produktów Monat. Moim podstawowym szamponem, który używam, jest szampon nawilżający Renew. Czasami jest to Smoothing, czasami jest to Advance. W każdym razie szampon z grupy nawilżających szamponów. Jedna z głównych zasad to mycie dwa razy. Kolejna zasada, którą warto zapamiętać i się nią trzymać, to przed użyciem wstrząsnąć porządnie produktem, aby składniki połączyły się. Więc najpierw moczymy bardzo mocno głowę, wstrząsamy produktem i wylewamy produkt na mokrą dłoń wielkości około jednej złotówki. I teraz uwaga, rozcieramy ten szampon w rękach dosyć dynamicznie, aż pojawi nam się biały kolor. To będzie znak, że składniki się uaktywniły i możemy przystąpić do mycia. Koncentrujemy się na skórze głowy i masujemy ją, zostawiając szampon na około półtorej minuty. Zauważ, że szampon nie pieni. Dobrze, tak ma być, jest super, wszystko działa, tak ma być. Pamiętamy o tym, żeby dobrze spłukać szampon, ponieważ to są mocno skoncentrowane produkty. I przystępujemy do drugiego mycia. Teraz zmieniam szampon i daję nawilżający. Robię dokładnie tak samo. Wylewam około złotówki na mokre ręce, rozcieram w rękach, aż pojawi się biały kolor, koncentruję się na skórze głowy. I również trzymam około półtorej minuty. Zauważ, że się teraz dosyć mocno zapienił szampon. Dobrze. Po tym czasie spłukuję również dosyć obficie. Przystępuję do odżywki. Mój mały trik, który bardzo lubię, bardzo, moje włosy bardzo go lubią i sprawdza się u mnie fantastycznie, to jest łączenie dwóch odżywek do spłukania. Dzisiaj daję dwie odżywki Super Nourish, bardzo oleistą odżywkę, a drugą Advanced Hydrating z linii nawadniającej. Więc będę miała nawilżenie i nawodnienie w jednym. Więc wylewam dwie odżywki na rękę, rozcieram w rękach i koncentruję się po długości, od ucha w dół. Robię to na dwie serie jakby, rozdzielam moje włosy na dwie części i teraz delikatnie rozczesuję palcami jedną część moich włosów. Dobre kilka dni w ogóle nie dotykałam ich, nic z nimi totalnie nie robiłam, więc są a, trochę w kiepskim stanie, więc porządnie o nie zadbam. Dlatego również sięgnęłam po mega nawilżającą, oleistą odżywkę, ponieważ ona mi pomoże mocno je nawilżyć. Więc delikatnie sobie rozczesuję. Dzięki temu również podczas czesania szczotką uniknę wyrywania moich włosów, więc delikatnie obchodzę się w tej części. Jak już mam odżywkę rozczesaną, rozczesaną palcami, rozczesuję ją szczotką, zaczynając tą jedną sekcję od dołu kieruję się ku górze. Odżywki na włosach zostawiam tak około pięciu minut, po czym spłukuję. Mój kolejny trik jest taki, który się świetnie u mnie sprawdza. Niezbyt dokładnie spłukałam odżywki, zrobiłam to bardzo celowo. Czasami ich w ogóle nie spłukuję, ale dzielę się tym, co u mnie się sprawdza. Więc sama wypróbuj na sobie, który sposób bardziej Ci się sprawdzi. Zauważ również, że nałożyłam odżywki na mega ociekające wodą włosy. Kiedyś na początku, jak zaczynałam przygodę z tymi produktami, wszystko odsączałam z nadmiaru wody i dopiero potem nakładałam albo maskę, albo odżywkę. Sprawdzało mi się też, był fajny efekt, ale odkryłam metodę, którą moje włosy dużo bardziej lubią i dzięki temu się mniej puszą. I jak wcześniej odsączałam sobie z nadmiaru wody, to automatycznie pozbawiałam moje włosy naturalnej wilgoci i dzięki temu puszyły się później trochę bardziej, czego nie chciałam i nie lubiłam. Więc robię wszystko na ociekające wodą włosy, spłukuję po pięciu minutach. Tutaj już bardzo indywidualna sprawa, czy spłu- będziesz spłukiwała to bardzo obficie, bardzo dokładnie, bardzo starannie, albo możesz wypróbować sobie sposób taki, jaki ja dzielę się z Tobą, że niedokładnie spłukałam celowo. Więc to wszystko działo się pod prysznicem, a teraz czas na po prysznicu. Uwielbiam odżywkę bez spłukiwania, bez niej ani rusz. Wszystko również zostawiam ociekające i zabieram się za ogarnianie moich włosów, pielęgnację moich włosów sekcjami. I teraz indywidualne również preferencje. Jeżeli chcesz mieć mniejsze pukle, mniejsze loki, koncentruj się na mniejszych sekcjach. Jeżeli chcesz większe, koncentruj się na większych. Tu już bardzo indywidualnie trzeba podejść do sprawy. Więc biorę jedno pasmo, daję odżywkę bez spłukiwania, koncentruję się na tym paśmie, rozczesuję szczotką Denman Brush do uwydatniania loków i teraz daję stylizator. Dzisiaj użyję żel Flexible Hold Gel i piankę stylizującą Moxie Mousse. Uwielbiam te dwa produkty, czasami łączę jeszcze krem, dorzucam jeszcze krem na loki, czasami używam tylko żelu, czasami tylko pianki, czasami tylko kremu, czasami łączę żel i krem, bardzo, bardzo różnie, więc tu również indywidualna sprawa, jeżeli chodzi o stylizator. Ale ważne jest, żeby użyć stylizator, ponieważ taką ma rolę, żeby pomóc uwydatnić nasze loki i żeby ten skręt trzymał się dłużej, żeby te włosy nie były spuszone.
Więc stylizator, kochamy stylizator, musimy się z nim po prostu zaprzyjaźnić. Więc nakładam żel na mokre ręce, na tą samą sekcję, którą, na którą wcześniej nałożyłam odżywkę bez spłukiwania, również rozczesuję i ugniatam. Potem daję piankę na to pasmo i robię tak z całą głową. Na początku może się to wydawać pracochłonne, może wyglądać trochę <laughs> niezbyt elegancko, ale nie chodzi o to, jak to wygląda, ale jaki chcemy mieć efekt. Tak więc liczy się efekt końcowy. Ważne jest, żeby ugniatać te włosy i koncentrować się dosyć mocno na tym, ugniatając je non-stop. I pamiętajcie, rozczesując pasma, rozczesujemy je nie w dół, tylko w bok albo do góry, tak żeby one również odbiły się troszeczkę od nasady. Więc jak już skończymy i zrobimy całą głowę, zajmiemy się całą głową, to w zasadzie tyle. Ja dzisiaj wysuszyłam dyfuzorem, więc sięgnęłam po ochronę termalną. Ochrona termalna w sprayu, fajny produkt, bardzo poręczny, również nie obciąża włosów. Wystarczyło wstrząsnąć przed użyciem, kilka psiknięć i mogłam przystąpić do suszenia. Jeżeli zajmuje Ci dosyć długo, zwłaszcza na początku, dużo czasu zajmuje Ci wystylizowanie włosów z pasmami, możesz, może okazać się, że część Twoich włosów już jeszcze nie zrobiona, już przeschła, więc możesz użyć wody, na przykład butelki z wodą i najzwyczajniej w świecie spsikać dosyć mocno to pasmo, dzięki czemu te włosy nie będą się potem puszyć, dzięki czemu będziesz mogła łatwiej nałożyć stylizator i te włosy po prostu Ci podziękują później w efekcie końcowym. Jeżeli chodzi o suszenie dyfuzorem, jest również mnóstwo różnych metod suszenia. Ja wysuszyłam standardowo, zaczynając suszyć od skóry głowy i zajęłam się potem końcami. Na sam koniec, oczywiście, jeżeli masz wrażenie, że po stylizacji, po wysuszeniu Twoje włosy gdzieniegdzie mają sucharki, możesz użyć olejku, wylać sobie olejek na dłonie i po prostu delikatnie już wysuszone włosy wgnieść olejek. Nie dość, że nawilżysz, włosy będą pięknie pachniały, to zniweluje um, tak zwane sucharki. Żeby dodać objętości włosom, na sam koniec, jak one już są sto procent suche, e, możesz zrobić jeszcze taki trik, biorąc jedno pasmo, jeżeli chcesz mieć mniejsze e, loczki, jeżeli chcesz dodać objętości, jeżeli te loki gdzieś tam są zbyt mocno mm, zbite, to możesz sobie wziąć jedno pasmo i delikatnie rozdzielić.
Tylko uwaga, włosy muszą być mega po prostu suche. W innym, w innym przypadku narazisz je na uszkodzenia i narazisz je na większy puch. Podczas tego mycia wypadło mi tyle włosów. Dla mnie jest to ok, ponieważ dobre kilka dni totalnie nic z nimi nie robiłam, nie dotykałam ich, więc spodziewałam się, że wypadnie ich mniej więcej tyle. Ale nie o wypadaniu dzisiaj. Efekt końcowy, również możesz zastosować fajny trik. Do tego używam takiego grzebienia, który podobno również pomaga i niweluje puszenie, elektryzowanie, więc ja zaczynam od podnoszenia sobie włosów u nasady, delikatnie robiąc to w ten sposób. I jadę tak z tyłu również, albo również możecie zastosować taki grzebień i delikatnie włożyć sobie u nasady i delikatnie podnieść je, kierując grzebień ku górze. Zwłaszcza z tyłu często mamy problem z tak zwanym gniazdem, ale ważne jest właśnie podczas stylizacji przekręcać, ugniatając włosy, przekręcać głowę na boki, do przodu i cały czas ugniatać je. To jest ważne, czyli ugniatając przekręcamy głowę na boki, do przodu. Dzięki temu również z tyłu nie, nie będziemy mieć tego gniazda. Jeżeli już do takiego czegoś dojdzie, to ten grzebień fajnie się sprawdzi. Możecie sobie delikatnie z tyłu podnieść te włosy. I już, efekt końcowy. Tak wygląda moja pielęgnacja, moje najbardziej proste mycie, najbardziej, najprostsza stylizacja, która daje mi dużo fajniejszy efekt. Dzięki tej metodzie mogę cieszyć się dłużej efektem, mam mniej roboty między myciami, więc reanimacja również nie zajmuje mi tak dużo czasu. To się u mnie sprawdza. Na koniec olejek, jeżeli mam sucharki, akcesoria, również odsyłam Was do wcześniejszego wideo, akcesoria. I jeszcze jedna rzecz w podsumowaniu to taka, że odsączam włosy z nadmiaru wody i z nadmiaru produktu w momencie już, kiedy mam przystąpić do suszenia. Czyli to jest ostatni krok. Możesz użyć do tego albo bawełnianej koszulki, albo specjalnego ręcznika do, z mikrofibry, albo po prostu ręcznika papierowego, delikatnie łapiąc włosy i przyciskając na górze. Zresztą włosy same się odsączą z nadmiaru wody i produktów. Jak podczas ugniatania już z odżywką będziesz słyszeć takie crunch.
Jeżeli to usłyszysz, to znaczy, że dobrze robisz, to znaczy, że włosy są prawidłowo zmoczone i produkt prawidłowo nałożony. Mam nadzieję, że to wideo pomoże Ci uwydatnić Twój skręt używając produktów Monat, bo wiem, jak pamiętam, jak ja się czułam, kiedy różnymi sposobami próbowałam i mi nie wychodziło. Także mam nadzieję, że pomoże Ci to. Dziękuję, że ze mną byłaś. Ściskam Cię i do zobaczenia. Pa!